Zastanawiasz się, jak sprawdzić, kto Ciebie subskrybuje na YouTube? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby sprawdzić, kto Ciebie subskrybuje na YouTube, przede wszystkim musimy uruchomić przeglądarkę internetową w telefonie. W moim przypadku jest to Chrome. No i przejść na stronę youtube.com. Następnie klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie nam się lista zakładek. My wybieramy zakładkę Wersja na komputer. Dzięki temu strona nam się przeładuje na taki widok, jaki widzimy właśnie z poziomu komputera. Teraz klikamy w nasze zdjęcie profilowe w prawym górnym rogu, a następnie wybieramy zakładkę Twój kanał. Kolejno wybieramy zakładkę Dostosuj kanał. Teraz zwróćcie uwagę w lewym górnym rogu na swoje zdjęcie profilowe i klikamy w pierwszą ikonę pod tym zdjęciem. No i przeszliśmy do panelu głównego kanału. Na dole tego panelu mamy zakładkę Najnowsi subskrybenci. No i właśnie w tym miejscu możecie sprawdzić, kto subskrybuje wasz kanał. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć pełną listę waszych subskrybentów, to klikamy poniżej w wiersz Pokaż wszystko. No i na tym widoku pojawi Wam się pełna lista subskrybentów waszego kanału. Pamiętajcie tylko, że jeżeli dany subskrybent ukrył swoją prywatność, swoją widoczność, to na tej liście takiego subskrybenta możecie nie zobaczyć. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!